Szanowni Państwo, witamy wszystkich serdecznie na oficjalnym otwarciu trzeciej edycji Międzynarodowych Targów Budowlanych i Wnętrzarskich Warsaw Build oraz pierwszej edycji Międzynarodowych Targów Systemów Grzewczych, Wentylacji, Klimatyzacji, Systemów Wodnych, Sanitarnych i Basenów Aquaterm.
Jesteśmy na targach po raz pierwszy, ale na pewno jeszcze będziemy gościli u Was, ponieważ nasze artykuły cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem. Zostaliśmy tutaj bardzo mile przyjęci, ciepło i atmosfera, która tutaj panuje, naprawdę sprzyja do rozwoju handlu i naszej dedykowania, pokazania naszej oferty szerszej gamie klientów, tak prywatnych, jak i ewentualnie tutaj odbiorców jakichś tam hurtowych.
Posiadamy w swojej ofercie innowacyjny produkt, mianowicie pompę ciepła z wykorzystaniem jeziora. Wierzymy, że znajdzie on zainteresowanie wśród klientów w domach, które są usytuowane w pobliżu linii brzegowych.
Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Od rzeźby, która wygląda jak stalowa, a jest wykonana odlana z żywicy, natomiast rdza i pył żelazny jest prawdziwy, przez wspaniałe lampy naszego przyjaciela, który wykonuje również lampy z tej samej żywicy akrylowej, co nasze ściany.
Nasza firma od ponad 13 lat zajmuje się automatyką budynkową. Projektujemy i wykonujemy kompleksowo tak zwane inteligentne instalacje. Natomiast powodem naszej obecności na targach są rolety.
Hello, so this is Sylvia from China CAE Company. We come to Warsaw for the Warsaw Build Exhibition. And this is our first time in Warsaw for the exhibition. CAE Company is a top quality manufacturer in China. We have Italian design.
Good evening, I introduce myself. I'm Gianfranco Scarlata from Plastic Alpha Italy. I'm export manager of that company. We are an Italian company that producing especially products for the field of heating system, thermohydraulics and irrigation.
Jesteśmy po raz pierwszy uczestnikiem tych targów. Bardzo zadowoleni jesteśmy z tego, że mogliśmy w nich uczestniczyć. Kilka fajnych kontaktów międzynarodowych się nam tutaj pojawiło. Także serdecznie wszystkich zapraszam do współpracy i zachęcam do uczestnictwa w tych targach. Dziękuję.
We come at Aquatherm show for the first time, was the first edition, and I was surprised about that show. It's very small for first edition, but we have a good result about visit. I hope that in the very near future we have a good results with a new customer here. For sure, we will take part at the next edition of Aquatherm 2016. Thank you. Bye.